Dzień dobry, kochani słuchacze. Spotykamy się już chyba po raz piąty, a będziemy się jeszcze spotykać, bo tematów w tych naszych starociach, bo to się od tego zaczęło, że starocie Izby Regionalnej jest tu tyle, że nie wiem, czy przez rok zdążymy to wszystko przerobić. Dzisiaj jesteśmy w takim dziale, który dotyczy szewstwa. Tak się dzisiejsze będzie nazywać. W jednym słowem szewstwo. Dotyczy warsztatu pracy szewca z Dolska. To, co dzisiaj jest, jak chodzi o maszyny, zobaczymy, to pochodzi od jednej rodziny, która no już prawie 30 lat temu przekazała te wszystkie, no, sprzęty, a pracowali jako szewcy przez pokolenia. To przekazała rodzina z ulicy Podgórnej. Odbierałam to z takiego małego domku, bardzo sympatycznie uznali, że to już przekazać dla historii. Także najważniejsze, to co ja teraz wspomniałam o tej rodzinie Hoffmanów, to są te cenne maszyny, które no, na oko znowu mają też powyżej 200 lat. Można by się potem pobawić kiedyś, wymagałyby remontu. W tej chwili nie są do użytku. Dlaczego na przykład w maszynie szewskiej jest takie coś tylko cienkie, a nie tak jak my mamy w maszynach płasko? Ponieważ takimi maszynami szyło się cholewki. A żeby móc uszyć cholewkę, trzeba było obracać. Tu nie mogło być twarde nic, ponieważ to się obracało. Dzisiaj pokażę, jak to wyglądało. To jest właśnie cholewka skórzana. I żeby dobrze przyczepić tą zelówkę, czyli ten spód, trzeba było najpierw naciągnąć na formie. Tutaj mamy dużo, dużo takich. Widzicie, jak to było? On potem naciągał. Ja myślę, że trochę namoczył tę skórę. To nie było tak łatwo. Także mamy tu dużo form. To są formy nie tylko przekazane przez tamtą rodzinę, bo niektórzy sobie w domach też skombinowali sami. To na przykład jest gospodarczym sposobem dziergane i żeby zrobić z tego sandałeczki, to proszę, jak pięknie. Jak miał formę i umiał sobie poradzić, to mógł takie sandałki sobie też wykonać. Tu na przykład, jak jesteśmy przy sandałkach, to zobaczcie, jak chodziły dzieci. Dziewczęce sandałki na drewnie. Drewno wycięte odpowiednio, może dziadek, może ktoś się bawił i w ten sposób sandałki. Tu mamy tylko jedną sztukę w tej chwili. Ale jak już jesteśmy przy drewnie, bo właściwie trzeba by zacząć od najstarszych butów, jakie my tutaj mamy.
To były buty z drewnianą podeszwą, ale również były dobrą izolacją przed wilgocią i zimnem. Jeden z moich kolegów emerytów opowiadał, jak zobaczył te buty, właściwie to nazywali trepy, bardzo różnie. I takich nawet przychodził do szkoły. Ja myślę, że no, twardo było iść, ale jemu było ciepło i wygodnie. I tego typu buty używano w gospodarstwie na podwórzu głównie. Bo wyobrażacie sobie, zresztą z filmów nieraz widzimy, jak to wyglądało, jak było wiosenne błoto. To było niemożliwe. To najczęściej używano takich chodaków, to też były na drewnie ze skórą. Niektórzy będą jeszcze pamiętać, co tu dzisiaj usłyszą. To były skórzane wierzchy, to były takie laczki. I nazywało się to chodaki. I w tym w to podwórze szedł, jak inaczej. I myślę, że i tak to było zdrowsze, jak później te gumowe wszystkie. Bo my teraz wkładamy gumowe, ale ciało nie oddycha. A w tych mógł na pewno być cały dzień. Także to były, przypuszczam, że to właśnie dotyczy tych trepów i tak samo to. To były bardziej wpływy, takie u nas używano, ale bardziej wpływy holenderskie. Jak się ogląda też stare filmy, czy gdzieś czyta, to właśnie z takim czubkiem bardziej to wszystko przyszło gdzieś tam z zachodu do nas. Ale było bardzo wygodne, było zdrowe. To drewno było nie do zastąpienia w tym przypadku. I teraz tak by trzeba było, nie wiem w jakim momencie, ale może już teraz, że dawniej buty nie kupowało się tak w sklepie, jak dzisiaj idziemy, wybieramy rozmiary. Buty robiło się na miarę. Zaczyna to być modne. Czasem jak ktoś tak ogląda jakieś reklamy, to widział, tak, zeskanuj sobie stopę. To już dawno było. Wtedy szewc zaczynał od rysowania stopy na papierze i według tego robił buty. Także ten szewc to był przemysłowiec również, on był rzemieślnikiem i wykonywał. I tu mamy takich butów kilka. To na przykład są też robione buty na miarę. To już są powojenne, po drugiej wojnie, damskie buty. To robienie butów na miarę byśmy nazywali na urząd, a to było na, no nie wiem, dlaczego akurat tak to mówili, ale wszyscy sobie na urząd zamawiali buty. To już były buty takie na pewno trochę droższe, ale czasem nie było innych.
I teraz jak chodzi o takie te buty robione na miarę, to może idźmy kolejno. Mamy tu buty, w których najczęściej rolnik przyjeżdżał konno do miasta. Kupował węgiel, sprzedawał świnie, przyjeżdżał załatwiać formalności i wtedy mars zimą. No a to było też skórzane z filcem, to były najczęściej używane buty przez gospodarzy. I co jest tu ciekawe, bo tu się muszę zatrzymać. Jakby tak ktoś się tu przyglądał, ja bym mogła tu mówić bardzo dużo na ten temat. Słuchajcie, podeszwa tu była, zaznaczone były dziurki i wbijano drewniane kołki. Tu je widać. Drewniane kołki umocowujące. To było nie do odklejenia, bo jak te kołeczki dostały wilgoci, nasiąkły, to było, można było nosić latami. Naprawdę latami nosić. A jak chodzi o reperację, to często, zresztą to szewcy, ale niektórzy nawet prywatnie, mieli takie kopyto. Jak chciał robić obcas, reperować na przykład, no to robił na tej części. Jak chciał robić cholewkę, tu zelówkę od spodu, no to musiał na tej większej, bo wtedy mógł przybijać, bo to jest metal. To się nazywało kopyto. A żeby z kolei buty zachowały jakiś szyk i były długo piękne, bo to się robiło buty na kilka lat, to prawidła stosowano. To było tak, że można to było regulować, te buty w buty włożył i naciągnął tu. Jakby to, na jakim bucie wam to pokazać. A tu nawet widzimy takie formy do małych bucików dla dzieci. To wszystko tu akurat już przybite. Ale te formy to jeszcze, o, tu jest piękna. Jak włożył w but, żeby to miało kształt, no to to się samo tu już uginało i regulowało, że ten bucik był zawsze zgrabny. Tych form tu mamy bardzo dużo. Prawideł, prawideł, bo formy to jest to. A tam to były prawidła. Ale teraz co jeszcze chciałabym powiedzieć a propos tych prawideł. Mamy tu jedne buty, które często wykonywało się raz w życiu. Buty, które jakiś czas mówiono oficerki, ale to one właściwie nie miały z tym nic wspólnego. Chodzi o to, że były to buty całkowicie skórzane, mówiąc potocznie na nasze czasy z najwyższej półki. <laughs> Były to buty naprawdę bardzo, bardzo cenne.
I one też miały prawidła. Zobaczcie, że tu jest tak napisane, że jest P i L. Żeby nie pomylić, wbijał to wszystko. Wbijał. Jak zdjął, to wbijał, żeby stale ten fason taki był. One nie mogły być pogięte, brzydkie. No i bardzo niesamowicie cenna sprawa, to przekazała rodzina Bielańskich z Nowieczka. Bardzo tu możemy być w Izbie dumni, że takie coś posiadamy. I jak chodzi o te rzeczy, które tu, bo tu są wszystko narzędzia, którymi ten szewc pracował. Myślę, że jakby się tu wgłębił jakiś muzealnik, to mógłby nam pozazdrościć właśnie takiego sprzętu. Ale jak się tu obróciłam, to jeszcze coś zauważyłam. Żeby podeszwa nie była płaska, czyli żeby miała te wypukłości, to moczono tą podeszwę, ustawiano urządzenie i przykręcano. To jest też już ewenement, żeby ona nie była, żeby to się dobrze szło. I wtedy tymi urządzeniami przykręcali, to się formowało, wysychało. Bardzo żmudna, ale bardzo ciekawa praca. Zastanawiam się, co tu jeszcze z szewstwa ciekawego. Jakby tak się tu wgłębić, to bym była w stanie pokazać, jak to działało, ale myślę, że nie o to chodzi. Na dziś dziękuję.